Mowa oczywiście o Bogusławie Wołoszańskim, który uczcił Dzień Solidarności w swoim wpisie na Iksie. trzydziestego pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku porozumienia sierpniowe. Narodziła się Solidarność, ruch, który zachwiał imperium komunistycznym. Historia przyspieszyła. Pytanie, czy jesteśmy wierni tamtemu dziedzictwu? Później dodał kolejny wpis. czterdzieści pięć lat temu w Gdańsku narodziła się wolność. Zamiast ją dziś uczcić, prezydent Nawrocki szydzi z Lecha Wałęsy. To hańba i wstyd dla urzędu, który sprawuje. No i zaczęła się jazda w komentarzach. Ludzie bardzo szybko wypomnieli Wołoszańskiemu jego niechlubną przeszłość, a konkretnie okres od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego. To czas, w którym Wołoszański był tajnym współpracownikiem służb bezpieczeństwa. W styczniu dwa tysiące siódmego roku I P N ujawnił dokumenty P R L-owskiego wywiadu, z których wynika, że dziennikarz, pisarz, reżyser odgrywał jeszcze jedną rolę. Był tajnym agentem S B.